Harajuku desu.
ご乗車ありがとうございます。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。
Śliczne słoneczko wychodzi. Jak widać, w Harajuku moda jest zaskakująca na każdym kroku. Nie musi być zimy, żeby nosić futrzane czapeczki. <laughs>
Jest naprawdę bardzo ciepło.
Jest naprawdę bardzo ciepło, tak.
Słoneczko pięknie świeci.
Ale moda to tu prawdziwe szaleństwo. Nie ma zasad. Jeśli uważasz, że w czymś ci dobrze, to to ubierasz. Nawet jak jesteś wielkim umięśnionym facetem, ubierasz różowy sweterek, jeśli uznasz, że to jest fajne. I nikt nie twierdzi, że...
Jest inaczej.
Że co?
To jest inaczej.
Że jest inaczej, tak. Myślałem, że poruszysz inny temat. <laughs>
Nie, tego tematu po prostu tutaj nie ma, nie ma po co do niego wracać. Mężczyźni mogą się ubierać jak chcą. Nie ma narzutów kulturowych bycia macho polskich. Jeżeli chcą mieć różową torebeczkę, będą nosić różową torebeczkę i nikt nie uważa, że jest w tym coś dziwnego albo niestosownego.
Zresztą inna sprawa, że ja sam się na tym złapałem, że jest tu tyle, wszystko co tu jest robione, jest robione z tak dużym smakiem, że rzeczy, których w Polsce nie tknąłbym kijem, tutaj uważam za fajne. Nad niektórymi nawet się zastanawiam, żeby ich użyć, mimo że target jest bardziej w stronę kobiet niż mężczyzn. Ale taka jest Japonia, tutaj wszystko smakuje inaczej. No nic, to a propos smakowania, idziemy do swojego ulubionego baru z pysznym kurczakiem z rożna. Do widzenia. Jesteśmy na naszym ulubionym kurczaku z rożna. Parę drobiazgów. W każdej japońskiej barze, restauracji jest na przykład coś takiego, to jest płynny cukier. Bardzo łatwo jest go domieszać do na przykład herbaty z lodem. W zimnych napojach łatwo się rozpuszcza. To bardzo proste. W każdym barze, restauracji są takie nawilżane, pakowane szczelnie chusteczki, którymi możemy sobie przetrzeć ręce przed przystąpieniem do posiłku. Nie musimy biegać do łazienki i myć rąk, po prostu przecieramy sobie ręce i czujemy się czysto i świeżo. Drobiazgi, masa drobiazgów. Sałatka z kurczaka przepyszna. Kurczak z rożna jeszcze pyszniejszy. <laughs> I drobne, malutkie. A tu mam na przykład parmezan do posypania. To oczywiście wszystko stoi w dowolnych ilościach, można sobie tego brać. Tak samo jak zimną wodę z lodem dostaje się za darmo. A tu są takie na przykład malutkie sałateczki, które można sobie dobrać do jedzenia.
Japonia to właśnie takie drobiazgi, takie drobiazgi, których po przyjeździe
Najbardziej brakuje.
najbardziej brakuje, tak. Bo to zawsze jakoś tkwi w szczegółach. I to właśnie urok Japonii tkwi w szczegółach. Słodycze, ale to już osobna bajka. Smakują tak samo dobrze, jak wyglądają. Naprawdę, bez cienia przesady.
Mówi tak ktoś, kto nie lubi słodyczy.
Mówię, tak, mówi to ktoś, kto nie lubi słodyczy. Bo one nie są słodkie w taki sposób nasz. One nie są takie mdłe, one są delikatne, słodkawe. Przechodzą aromatem ziół, herbat, owoców, zawsze świeżych. No oczywiście nie mówimy tutaj o tradycyjnych japońskich słodyczach, bo to już zupełnie coś innego. I one potrafią być mdłe.
Nie są zbyt smaczne.
Nie są zbyt smaczne dla nas. Dla naszego podniebienia są nieciekawe. Aczkolwiek wizualnie zawsze piękne. Zobaczcie tylko kotki, pieski, różna forma. Naprawdę aż miło popatrzeć, nawet jak się nie je. Malutkie porcyjki. Kuszą, żeby wziąć więcej. Malutkie torciki. <laughs> Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo smaczne. Takie urocze, cukrowe ludziki. Jako ozdoby na ciasto. <laughs> Urocza, szkoda jeść. To przykład na to, jak szybko się przyzwyczajamy do dobrych rzeczy. To jest nasza kolacja.
Zaczęliśmy od dwóch bułeczek.
Tak. A skończyło się na małym co nieco. W sumie wydaliśmy na tą kolację ponad 100 zł.
Ale jakie to dobre.
No, jakie to dobre. Takich rzeczy będzie nam brakowało po przylocie do Polski. Japońskie sklepy spożywcze to czysta fantazja. To, co tu widać, to nawet nie jest ułamek procenta tego, co leży tam na półkach. Wszystko jest śliczne, pyszne.
Proszę, proszę.
Śliczne, pyszne i drogie. Chociaż nie zawsze, zależy w jakim sklepie. Hej, a ty co, masz fantę przyniosłaś? No dobra, dołóż się do kolacji.
Tam jest jeszcze piwo.
Ale to piwo jest wczoraj. Ono już jest niezdatne do jedzenia.
Fanta genialna, przyznasz.
W metalowej butelce. Na ciepło czy na zimno?
Zimno.
A.
Smakuje jak guma do żucia.
A na koniec instrukcja obsługi onigiri, czyli tradycyjnej japońskiej przekąski. Onigiri składa się z niewielkiej ilości ryżu w kształcie trójkąta lub w kształcie owalnym, nadzianego słonym farszem. Farszem może być na przykład marynowana śliwka, ikra, krewetki, tuńczyk czy też kurczak. Całość często zawinięta jest w nori, czyli wprasowane, suszone glony morskie. Onigiri jest powszechnie dostępne w sklepach w całej Japonii i kosztuje około 100 jenów, czyli zależnie od kursu jena od 2 do 3 zł. Onigiri to fantastyczna przekąska, nadająca się na każdą porę dnia i nocy.